Witam Was wszystkich. W dzisiejszym filmiku widzimy się na zewnątrz. W dzisiejszym filmie pokażę Wam jeden z moich skarbów, który ma dla mnie wartość nie tyle ym, jako rzecz, a bardziej sentymentalną. Jest to coś, co mam tutaj w pudełku i składa się z kilku rzeczy. Oczywiście jednymi z moich największych skarbów są pamiętniki, bo są tam wszystkie wspomnienia i emocje, które umieszczałam na ich kartkach, ale mam też coś, co ma dla mnie też dużą wartość, czego nie pokazuję na co dzień. Ten skarb to moje diademy. Przeważnie dziewczyny, które wychodzą za mąż, mają jeden diadem i jest to jeden jedyny na całe życie. Jeżeli chodzi o mnie, tych diademów jest kilka. E, tak się złożyło, że na każdą okazję miałam inny e, i tak się złożyło, że jest jeden, którego w ogóle nigdzie nie miałam, oprócz jednego zdjęcia. Kiedy wchodziłam w subkulturę emo, dużo dziewczyn emo dodawało zdjęcia e, właśnie w diademach e, jako księżniczki emo. E, w moim opisie na Instagramie też możecie znaleźć to określenie. Przeważnie większość dziewczyn emo miały takie swoje diademiki, które ubierały do zdjęć. No i właśnie ja też chciałam taki mieć, ale e, nie miałam. E, kiedy moja mama wyjechała za granicę, pierwszy prezent, jaki dostałam od niej wtedy, a przyjechała w grudniu, więc na święta, był to diadem. Jednakże ten diadem nie był typowo emo, e, był większy i właściwie nadawał się bardziej na diadem ślubny niż na diadem do zdjęć, diadem, który byłby skromny i malutki. Jest to oto ten diadem. Jest bardzo duży według mnie i bardziej wygląda jak korona niż diadem. Tadam. Nie miałam go nigdzie na żadnej imprezie, był to po prostu taki pierwszy prezent z Anglii, który dostałam od mojej mamy i który myślałam, że ubiorę na swój ślub e, i po prostu e, nie nadawał się na nic innego. E, aczkolwiek później z czasem e, Nie stał się diademem ślubnym. E, przeleżał w pudełku, czekając na to, aż go kiedyś ubiorę na jakąś okazję. Już takiej okazji pewnie nie będę miała, ale takowy diadem posiadam. E, jest to po prostu pamiątka takiego pierwszego prezentu, który dostałam od mojej mamy, jak przyjechała z Anglii. W tamtym czasie dostałam do tego diademu także w prezencie taki naszyjnik i miałam go na studniówce, ponieważ tak szczerze mówiąc były to początki subkultury i nie miałam nic takiego eleganckiego w moim stylu na tę imprezę. I ostatecznie no, uznałam, że chyba ubiorę to, chociaż on nie jest taki typowo emo i w ogóle on jest taki bardzo normalny, ale miałam go właśnie na swojej studniówce. Do tych dwóch e, ozdób miałam także kolczyki, które były bardziej w stylu e, tego diademu, ale szczerze mówiąc zniszczyły mi się i też miałam je na studniówce. Kolejny diadem, który e, miałam, który dostałam, był to właśnie ten. Jest to diadem, który dostałam od mojej mamy także na studniówkę, ponieważ jak stwierdziłam, tamten był za duży jak na taką imprezę, więc chciałam mieć coś mniejszego. No i ten jest mniejszy, chociaż no nie jest taki mały. Miałam go podczas studniówki, byłam jedyną osobą, jedyną dziewczyną, która nie dość, że poszła sama na studniówkę, to jeszcze miała diadem na głowie i w ogóle suknię tak typowo balową. Dziewczyny, gdy tylko zauważyły z innych klas, że przyszłam z diademem, chciały go ode mnie pożyczać, ale się nie zgodziłam. Miałam go tak przyczepionego do włosów, żeby mi nie spadł podczas tańców, chociaż niewiele tańczyłam i w ogóle niewiele się bawiłam na studniówce. Byłam dosyć krótko, bo do dwunastej w nocy. Um, uznałam, że to mój czas. Byłam takim kopciuszkiem, który stwierdził, że ma czas do dwunastej w nocy e, i że musi wracać do domu. I tak właśnie było. E, I w tym diademie właśnie byłam na swojej studniówce. Później nie miałam go już nigdzie. E, jedynie gdzieś tam może na paru zdjęciach się załapał, ale tak ogólnie go nie używałam. Jest to taka moja pamiątka studniówki, oprócz, sukien- oprócz sukienki, bo sukienkę także mam do tego czasu.
Następny diadem był kupowany już przeze mnie na ślub cywilny, e, który miał być w tajemnicy i chciałam, żeby to był diadem, który będzie właśnie taki. Kupiłam go właśnie na swój ślub. E, no i miałam go na głowie. Dlaczego nie użyłam em, diademu ze studniówki czy tego drugiego? Prosta odpowiedź. E, przed ślubem nie byłam tutaj w domu, tylko od razu e, byliśmy w Lublinie, bo w Lublinie braliśmy ślub. Wcześniej jakoś nie pomyślałam, żeby diadem ze studniówki wziąć e, na ślub cywilny. Stwierdziłam, że sobie kupię, zwłaszcza że ten diadem wcale nie był drogi. E, Nie jest na pewno zrobiony z czegoś, co jest jakoś bardzo cenne, ale wygląda po prostu ładnie, dlatego go wybrałam na swój ślub. Wydaje mi się, że był, wydaje mi się, że jest bardziej stosowny, ładniejszy na ślub niż ten, który miałam na studniówce, a ten duży byłby za duży jak na ślub cywilny. I ostatni mój diadem, bardzo malutki, to jest już diadem z mojego ślubu kościelnego. Miałam problem, żeby dostać gdziekolwiek jakiś diadem, a wydawało mi się, że ten, który miałam duży, jest za duży. Dlatego kupując takie rzeczy na ślub, które mi były tam potrzebne, no właśnie kręciłyśmy się z mamą po sklepach na Finsbury Park, a jest tam mnóstwo sklepów z sukienkami i stamtąd też jest moja sukienka studniówkowa i są tam też takie ozdoby typowo ślubne. No właśnie opatrzyłyśmy ten diademik, malutki, skromniutki. Początkowo myślałam, że będę go miała na środku głowy, ale fryzjerka stwierdziła, że będzie lepiej na boku. Zwłaszcza że przyniosła mi zdjęcie emo dziewczyny, pokazać, jaki chcę mieć tapir, jak chcę mieć ułożenie włosów na wesele i właśnie dziewczyna emo na tym zdjęciu swój diademik miała też na boku i uznaliśmy, że najlepiej będzie na boku. I tak miałam go założony. I to jest właśnie mój taki malutki, sentymentalny skarb. Ktoś by powiedział, po co ci te diademy, po co je trzymasz, skoro ich nie nosisz? Jest to pamiątka. Każdy diadem oznacza coś innego, każdy diadem w inny sposób przemawia do mnie i daje mi fajne wspomnienia.
Myślę, że każda dziewczyna, która miała na swoim ślubie diadem na głowie, sobie go zatrzymała, a nie sprzedała. Chyba że nie jest tak sentymentalna jak ja, ale ja jestem i osobiście szkoda byłoby mi sprzedać którykolwiek. Dlatego stwierdziłam, że po prostu zostawię je e, dla siebie na pamiątkę. E, aczkolwiek pewnie zastanawia Was to, że na zdjęciach e, czasami mam też diadem, który nie pojawił się z tej, który nie pojawił się z tego pudełka. Jest to diadem kupiony w sklepie właśnie z używanymi rzeczami. Jest to diadem plastikowy, wyłącznie do zdjęć, wyłącznie dla zabawy, nie taki diadem, który nosi się na jakieś takie wyjątkowe okazje, jak własny ślub czy, czy coś innego. W każdym bądź razie to są właśnie te diademy, które mają dla mnie duże znaczenie i są moją pamiątką po różnych wydarzeniach. I w sumie to wszystko, co miałam Wam do powiedzenia. Z ciekawości zapytam Was, czy Wy też macie jakieś takie ozdoby albo e, może diademy, tak jak ja, które są dla Was ważne, albo czy myślicie kiedyś e, mieć jakiś diadem? Napiszcie mi w komentarzach, napiszcie mi także, jakie filmy najchętniej oglądalibyście na kanale. Liczę na uniesione łapki i oczywiście na subskrypcję. Jeżeli mój kanał Wam się podoba, jeżeli czujecie się tu dobrze, jeżeli lubicie oglądać moje filmy i chcielibyście być o nich powiadamiani. To do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.